to przeszłość. Chciałbyś wiedzieć, kiedy będę gotowa? Właśnie jestem. Na pewno? Tak. Super. O północy, na tarasie. Lepiej w czwartek. Poza szkołą. Być syna. Błagam, zabierz stąd tę rudą małpę, ale jak? Zrób coś, please. Co? Pożycz zeczyt od chemii? Masz. Nie zjedz go. O co chodzi? Proszę dać mi szansę. W takich warunkach? Zaraz się tym zajmę. Nic z tego. Proszę. Ile razy mam powtarzać? Nie widzi pan. Szkoła jest moim życiem. Jeśli mnie pan zwolni. Trzeba było myśleć, zanim wyznał pan miłość Almirey. Nie mogłem się opanować. Panu się to nie zdarzyło? Coś pan insynuuje? Nic, panie dyrektorze. Proszę o wybaczenie. Jest pan śmieszny. Błagam na wszystko. Dobrze. Dam panu szansę. Po okresie próbnym zdecyduję, czy nadal będzie pan prefektem w tej szacownej instytucji. Oj, dziękuję panie dyrektorze. Dość tego, do pracy. Bardzo dziękuję. Zaraz naprawię klamkę. Pójdę po narzędzia albo po drzwi. Bez żartów. Panie dyrektorze, co za niespodzianka, panie Colucci. Przepraszam, nie pamiętam nazwiska. Ja pamiętam doskonale. Jestem tu z powodu pani. Czy to komplement? Przeciwnie. Bo zamiast robić interesy, tracę tu czas. Jaki pan zajęty? Pani pogadanka była haniebna. Ja tylko przyjęłam zaproszenie. Niech pan się poskarży dyrekcji. Zrobię to. Szkoła miała dobre intencje. A pani przesadziła. Niech pani śmieje rozmawiać z moją córką o seksie. Ona tego potrzebuje. Jest zagubiona. To jeszcze dziecko. Nie potrafi powiedzieć prostego słowa nie. Kto ją tego nauczy? Pierwsza puszczalska w kraju. Niesamowite, niby światowieca hipokryta. Powinien pan lepiej poznać swoją córkę. Znam ją doskonale. Panią również. I gwara od niej. Nie umie odmówić chłopcom, którzy są na wolni, jak mówię. Nie widzisz coś? Czego chciał? Jak było? Nie warto wspominać Cisza Spokój Chcecie się wygadać? Przepytam was Nie Cisza Ruiz I Siteroo słucham Prawo Boila Mariota? No nie znam. Siadaj. Jedenka. Kompletny idiota A teraz Kolucz i Mia Ja? Umiesz coś? Nie Znasz prawo Boyla, Mariota? Nie, co robić? Improwizuj Ok Ok, ok Moim zdaniem najpierw trzeba omówić podstawowe zjawiska chemiczne. A która dziedzina jest najważniejsza? Kosmetologia. Doskonały przykład stanowi aloes. Specyfik tej skóry. Po jego użyciu chłopcy i dziewczęta. Nie depilujcie nóg, bo je podrażni. Ale świetnie nadaje się do pilingu. Występuje w kilku postaciach. Uwielbiam ją, ale ona woli jego. Powiedz jej, co wiesz o kołakinie. To podziała? Spróbuj. Siadajcie. Jedziemy. Już? Widziałaś Roberta? Nie wytrzymam tu ani chwili dłużej. Czuję się upokorzona, zdeptana Co ci dokuczył? Wszyscy. Machalny prefekt i Hamski Koluszy. Co ci zrobił prefekt? Wyznał miłość. Do tego kłamał. Podobno dzwonił na moją komórkę. Paranoja. Idziemy. Do widzenia. Ruszcie, Marcelino. Ale afera. Przeczytacie od 25 do 40. Zrobicie ćwiczenia. Zwłaszcza Ruiz Palacios i Colucci. Ja? Do widzenia. Zapraszam na kawę. Ocaliłeś mnie przed bestią. Idziemy? Izico wyszła z Miguel? Co? Co? Miko z Miguelem. Chcę Ci wyznać coś ważnego. Długo nie mogłem się zdecydować, ale w końcu. Musimy porozmawiać. Zostawisz nas? Oczywiście. Chodźmy do saloniku dla gości. Brawo, trafiłeś. Gratuluję. Dzięki. Okazałeś się bardzo fajny. Większość sugeruje się pierwszym wrażeniem. Ciekawie mówisz. Bo? Nie wiem... Jak dorosły. Mm. Serio? Mm. Chłopcy się tak nie zachowują. Mogę? Jasne. Chcesz poświczyć? Bardzo. Chodź. Korny, korny. Nie mówiliśmy o seksie, bo nie było okazji. Jesteś dzieckiem. Według ciebie. Chłopcy myślą inaczej. Czy któryś cię nagabywał? Tak. A ja nie umiałam odmówić. Pomogłbym ci. Pues no sé, ya Nie no było so potrzeby. Porque... Rozmawiałam z Albą.